Co nas czeka w nadchodzącym tygodniu? Czego może spodziewać się każdy z 12 znaków zodiaku? Postaram się odpowiedzieć na te pytania. Zapraszam na horoskop ważny na dni od 28 stycznia 2019 roku do 3 lutego. Ogniści, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą trochę spokojniejsi. Będą mogli w spokoju zająć się swoją pracą, nauką albo zarabianiem pieniędzy. W tej dziedzinie życia szczęście będzie im bardzo mocno sprzyjać. Barany zapanują nad nerwami, będą w tym tygodniu mniej konfliktowe, ale nadal bardzo pewne siebie. Tydzień sprzyja temu, żebyście przedstawiali swoje pomysły innym ludziom, zabiegali o uznanie, a nawet popularność, dlatego że planety będą Was w tym bardzo mocno wspierać. Najlepsze dla baranów dni tygodnia to jest środa i czwartek, kiedy księżyc znajdzie się w korzystnym trygonie do Waszego znaku zodiaku, a to sprawi, że ludzie będą się z Wami o wiele bardziej liczyć. Środa idealny dzień na wprowadzanie w życie nowych pomysłów. Słońce bardzo silne na niebie w koniunkcji z Merkurym będzie podrzucać baranom same dobre pomysły. Kiedy musicie uważać? No przede wszystkim koniec tygodnia, piątek, sobota i niedziela. To jest czas, kiedy księżyc znajdzie się w znaku Koziorożca, a więc w kwadraturze do Waszego baraniastego znaku zodiaku i możecie nie mieć ochoty na zbyt wiele imprez, na zbyt wiele ryzykownych przedsięwzięć. Przez chwilę może niektóre barany ogarnąć nawet lekka handra albo melancholia, co jest na tą radą? Wyspać się, odpocząć, pobyć trochę w domu i nie przejmować się tak bardzo innymi ludźmi. Lwy, kolejny znak ognisty, w tym tygodniu mogą liczyć na to, że wszystkim będą się podobać. O lwy bardzo mocno dba planeta Jowisz i planeta Wenus, które znajdują się w trygonie do waszego znaku zodiaku. Słońce jest w opozycji, więc jest to idealny tydzień, żeby zawierać nowe znajomości, bywać wśród ludzi, starać się też o to, żebyście zostali dostrzeżeni i docenieni. Jeżeli zajmujecie się sztuką albo chcecie, żeby to, co robicie, było jakby znane, wiadome większej ilości ludzi, to też w tym tygodniu bardzo mocno planety będą Was w tym wspierać. I dla lwów, podobnie jak dla baranów, najlepsze dni tygodnia to jest środa i czwartek, a środa może przynieść Wam ważne znajomości, dlatego bywajcie na spotkaniach, udzielajcie się tam, gdzie trzeba zgłosić swoją propozycję. Niech lew będzie pierwszy, a wygra i postawi na swoim. Strzelce, idealny tydzień, żeby się uczyć, studiować, podróżować. Nic nie będzie Wam w tym tygodniu stało na przeszkodzie. Jedynie w poniedziałek i wtorek możecie trochę narzekać, że to wszystko się dzieje, ale jakby powoli. Spokojnie, od środy wydarzenia bardzo przyspieszą i będziecie czuli, że jesteście ważni, potrzebni. Szczęście będzie Wam też mocno sprzyjać. Jedynie piątek, sobota, niedziela to są takie dni, kiedy ktoś może Wam zarzucić, że za wiele wydajecie, że w ogóle nie ma Was w domu. Trudno, trzeba będzie jakoś te wszystkie dziedziny życia pogodzić. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą pracowite, ogarnięte, uporządkowane, nie będą narzekać na problemy.
Byki mają bardzo dobry początek tygodnia. Poniedziałek i wtorek, kiedy księżyc znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku, to jest czas, kiedy możecie zabiegać o uznanie, o popularność, prosić o różne sprawy, na których wam zależy, a końcówka tygodnia bardzo mocno w przypadku byków sprzyja domowym i rodzinnym sprawom. Tylko nie uciekajcie z tego domu, ponieważ księżyc w trygonie do waszego znaku sprawi, że możecie być komuś bardzo potrzebni. Będziecie pomagać, ale dzięki temu właśnie będziecie zadowoleni. Panny nadal będą pracowite i świetnie zorganizowane, nie czekają je w tym tygodniu żadne planetarne turbulencje. Tylko w środę i czwartek panny mogą mieć wrażenie, że już jest za dużo tych emocji, tych spraw, którymi muszą się zajmować. Zadbajcie wtedy o swoją wygodę i zdrowie, a reszta tygodnia będzie bardzo udana. Koziorożce też będą zabiegane i zajęte, przede wszystkim będą gonić za pieniędzmi. Tydzień sprzyja zyskom, no będziecie w tej pracy mieli o wiele więcej do rozstrzygnięcia, do zrobienia i dopiero piątek, sobota i niedziela to są takie dni, kiedy będziecie mogli w spokoju zająć się sobą i swoimi sprawami. Księżyc w piątek wkroczy do waszego znaku, więc zadbajcie o swoją wygodę, zadbajcie o zdrowie, wybierzcie się na zakupy. Jeżeli czegoś wam potrzeba, to nie żałujcie na to pieniędzy, bo od tego czasami, czy jest wam wygodnie i ciepło, zależy wasz koziorożcowaty dobry humor. Nie ma sensu, innymi słowy, na sobie, jeśli jesteście koziorożcami w tym tygodniu oszczędzać. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą miały mnóstwo roboty. Bliźniaki będą chciały być w centrum wszystkiego, gdzie coś się dzieje. Będą chciały poznawać nowych ludzi, będą się we wszystko wtrącać. Świat będzie pełen bliźniąt, które będą podekscytowane, ciekawskie, towarzyskie i rozmowne. Nie dla wszystkich, drogie bliźnięta, będzie to łatwe do zniesienia. Przyjaciół znajdziecie przede wszystkim wśród wag i wodników. Razem stworzycie najlepszy team. W poniedziałek i wtorek jeszcze trochę spokojniej. Warto wtedy zająć się pracą, nauką, dlatego że środa i czwartek to dla bliźniąt najaktywniejsze dni z całego tygodnia. W środę Słońce znajdzie się w koniunkcji z Merkurym, szefem waszego znaku zodiaku, i różne tajemnice mogą się wyjaśnić, ale jeżeli czekacie na jakiś genialny pomysł, przełomową ideę, to w środę planeta Merkury może wam właśnie coś takiego zesłać. Sny, które wam się przyśnią, też mogą być bardzo ważne. Wagi w tym tygodniu będą zajęte cudzymi sprawami, będzie można na nie liczyć, będą bardzo chętnie wszystkim pomagać i będą w dobrym humorze. Jedyne, na co radzę uważać, to są przypadkowe konflikty z różnymi nieznajomymi Wam osobami, dlatego że Mars znajduje się w opozycji do Waszego znaku zodiaku, więc ktoś może Was popchnąć w kolejce albo zajechać Wam drogę, więc uważajcie na tego typu sytuacje, nie dyskutujcie, nie polemizujcie, machnijcie ręką, szkoda w tym tygodniu psuć sobie humor na debaty z osobami, które i tak w Waszym życiu nic nie znaczą.
Piątek, sobota i niedziela może być trochę więcej domowych obowiązków, trzeba będzie pomagać rodzinie, znieście to ze spokojem, a w niedzielę po południu księżyc znajdzie się w trygonie do waszego znaku zodiaku i znowu zrobi się bardzo wesoło. Wodniki towarzyskie, optymistyczne, absolutni królowie zodiaku. W tym tygodniu Słońce znajdzie się w waszym znaku zodiaku w koniunkcji z Merkurym, to jest środa, więc cała masa spraw może się powyjaśniać. Bądźcie aktywni, warto działać, szukać lepszej pracy, starać się o coś, co chcielibyście zdobyć. Jeżeli jesteście samotni, to w miłości macie absolutne powodzenie, a jeżeli macie kogoś do pary, to będzie się Wam bardzo dobrze wiodło. Tylko piątek i sobota to są te dwa dni w tygodniu, kiedy możecie mieć już trochę dosyć, kiedy musicie zwolnić tempa, żeby wasz system nerwowy nadążył za tym wszystkim, co się wokół was dzieje. Więc basen, spacer, spa, narty, cokolwiek wolicie, co pozwoli wam zająć się nie tylko pracą i cudzymi sprawami. W niedzielę po południu księżyc wkroczy do waszego znaku zodiaku i też może przynieść przełomowe pomysły na przyszły tydzień. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą spokojniejsze, skoncentrowane na swoich sprawach i nie dadzą się namówić na żadne głupie pomysły. Raki zwłaszcza będą pilnować swoich interesów, będą dbać o dom i rodzinę. Wszystko będzie się dobrze układać. Poniedziałek i wtorek to są takie dni, w których uda Wam się podnieść z upadku jakąś sprawę trudną, zreperować jakieś rzeczy, naprowadzić kogoś na dobrą drogę, dlatego że będziecie też wyrozumiali i bardzo sympatyczni. A koniec tygodnia jest czasem większej towarzyskiej aktywności. To jest piątek, sobota i niedziela. Tylko uważajcie, bo różni ludzie mogą chcieć, żebyście zmienili swoje plany, a niekoniecznie wyjdzie Wam to na dobre. Więc trzymajcie się raki swojego, a wszystko się będzie dobrze układać. W bardzo dobrych humorach skorpiony zaczną ten tydzień od dwóch ważnych dni, czyli poniedziałku i wtorku, kiedy księżyc znajduje się w ich znaku zodiaku. Możecie wtedy prosić o co chcecie, bo ludzie będą Wam bardzo życzliwi. Potem więcej pracy w środę i czwartek, natomiast piątek, sobota i niedziela bardzo dobre dni, żeby zajmować się hobby, odpoczywać, oglądać ulubione seriale i nie przejmować się niczym na zapas. I ryby, nasz ostatni znak zodiaku, który w tym tygodniu może być trochę senny i niespokojny. Rybom się nie będzie chciało ani męczyć, ani pracować, ani uczyć. Uciekną gdzieś w świat fantazji i miłości i w tych dziedzinach życia szczęście sprzyja im najbardziej. Czyli jeżeli ryby poczujecie, że macie twórcze natchnienie, zwłaszcza w środę i czwartek, to idźcie za tym głosem. Pieniędzy Wam nie zabraknie, zdrowie będzie dopisywać, no tylko niektóre osoby mogą się czepiać, że macie trochę zaległości, ale nie martwcie się tym, w przyszłym tygodniu dacie sobie z tym radę. Natomiast piątek, sobota, niedziela też bardzo dobre, żeby rozwijać swoje hobby i rozwijać swoje zainteresowania. Gwarne imprezy mogą się tak nie udać w przypadku ryb, ale różne kameralne spotkania będą bardzo udane. Dziękuję bardzo. Zapraszam na film z omówieniem tego, jakie będą poszczególne dni tygodnia, który przygotowała dla nas Izabela Podlaska. A teraz dziękuję i życzę wszystkim samych miłych chwil.